W dzisiejszym filmie z najstarszego serwera anarchii w Minecraft dwa B dwa T przedstawię wam moje kolejne zmagania, podróże i niewiarygodne znaleziska, bo udało mi się znaleźć coś, czego szukałem już od dawna. A jeżeli chcesz, by ta seria była kontynuowana, zostaw suba i łapkę. Dzięki. No, znalazłeś?
Błagam, żeby coś tam było. Jest shulker jakiś, więc na pewno coś tam jest. Te downy tego nie zgryfowały. Jest opcja. Jesteśmy w bogaci.
Pokaż, pokaż coś.
Otworzyłem domową skrzynię. O kurwa.
Let's fucking go.
Już tłumaczę, co się właśnie wydarzyło. Po drodze na spawna jeden z naszych kolegów znalazł stasha, czyli miejsce przechowywania masywnej ilości przedmiotów na dwa B dwa T. Przynajmniej tak myśleliśmy, że był to stash, bo otworzył shulkera, który się tam znajdował i były tam elitry, set i kryształy, co wskazywało na to, że skrzynki będą pełne itemów, ale jednak ktoś nas już uprzedził. No pokaż, pokaż skrzynki, pokaż skrzynki.
Tylko długo się...
No tak naprawdę musiałbyś wszystko przepatrzeć dokładnie, nie?
Niestety wszystkie skrzynie były puste, a obok znajdowało się miejsce z dziwnie rozstawionymi torami. Przypuszczaliśmy, że gracze, którzy tu byli, znaleźli jakiś nowy sposób na duplikowanie cennych przedmiotów. Następnie postanowiłem wybrać się do bazy Savannah Hope, która była wtedy najbliższą mi lokacją, więc postanowiłem sprawdzić co i jak. A sama baza powstała w dwa tysiące osiemnastym roku. Mam tutaj trochę kratek do jednej z baz Savannah Hope. Chciałem ją sobie zobaczyć, bo była najbliżej mnie po prostu. O, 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 o. Co? To wygląda ogólnie, jakby było jakoś niedawno ten, pobudowane. Wygląda, jakby było niedawno zbudowane, nawet nie, nie zgrifowane jest. Ale poczekajcie chwilkę, bo sponsorem dzisiejszego odcinka jest Opera G X, czyli świetna przeglądarka, której szczerze sam używam od przynajmniej dwóch lat. Operka ma na przykład funkcję kustomizacji swojego wyglądu, jest to bardzo proste. Klikamy w prawy górny róg i mamy tu do wyboru różne motywy i kolor przewodni przeglądarki. Można tu nawet ustawić animowane tapety. Wystarczy, że klikniecie w łatwą konfigurację, pobierz więcej tapet animowane. No i popatrzcie tylko, jak pięknie wygląda ta woda. Jedną z najlepszych funkcji jest G X Control. Jest ona bardzo łatwo dostępna i pozwala nam limitować użycie ramu, procesora, a nawet internetu przez przeglądarkę. Przez co jak grasz i używasz przeglądarki, w której masz otwarte wiele kart, to masz pewność braku lagów i płynnej rozgrywki. Kolejna giga funkcja to G X Player. Wystarczy, że klikniemy tutaj i mamy dostęp do najpopularniejszych serwisów streamujących muzykę. Gdy słuchając muzyki włączysz jakiś film na YouTube, muzyka zatrzymuje się i płynnie wznawia, jak zatrzymasz film. Opera G X otworzyła też swój serwer w Minecrafcie. Są tam minigierki takie jak The Bridge, Survival Games i S M P. Jest on połączony z serwerem Discorda Opery G X, gdzie możesz dołączyć i brać udział w różnych zawodach, giveawayach i eventach. Jeżeli chcesz dołączyć do ludzi przyszłości, nie zastanawiaj się i pobierz Operkę G X. Link znajdziecie w opisie. Jak to tu wygląda, ale zgrifowane. O shit. Tutaj jakiś okrąg był z tego obsydianu z lawą w środku, okrąg jakiś. Tutaj co mamy? Ej, czy oni to odbudowują? Jestem pewien, że to by było zniszczone, gdyby to było wtedy co, co to wszystko. Czekajcie, zobaczmy. Co to jest, ty?
O kurde. Co tutaj jest? Wyspa była taka styń. Komu się to chciało robić? Tam jakieś skrzynie pozostałości. Możemy zobaczyć, wejść. Co do tej wieży znajdującej się po lewej stronie, nie mam pojęcia, czemu nie jest zgrifowana, bo nawet ten obsydianowy okrąg z lawą został zniszczony, a taka wieża nie? Dziwna sprawa, możliwe, że rzeczywiście ktoś podejmuje się naprawy tego miejsca. Patrzcie, jak to wygląda. Tutaj w ogóle nie wiem w sumie co było. Chyba jakaś wielka budowla. Tutaj zalane w ogóle wszystko tym lava castem. Tu jakieś faremki było, wszystko rozdupcone. Nie zostawili nic, griferzy. Ogólnie jest to dość przykre, że bazy, w które włożono tyle pracy, zostają niszczone. Ale jak wiadomo, jest to dwa B dwa T i nic na to nie poradzimy. Kordy Savannah Hope zostały zlikowane przez jednego z jej członków na Discordzie przypadkowo, po czym nastąpił ten grief. Jednym z moich celów było samodzielne znalezienie czyjegoś stasha, więc ciągle próbowałem i w wolnych chwilach latałem po świecie, podążając za wygenerowanymi chunkami przez graczy. Potrafiłem lecieć godzinę, śledząc chunk trail i w pewnym momencie urywał się, nie pozostawiając po sobie żadnego śladu. Było to dość demotywujące, bo no wiecie, śledzicie czyjś ślad przez godzinę, który nagle się urywa? Totalna strata czasu. Poszedłem więc do Netheru, próbując coś znaleźć. Włączyłem funkcję Tunnel E S P, która podświetla tunele dwa na jeden wykopane przez graczy zielonym X-em. Place a pig spawner here. Pig spawner to był chyba nielegalny item ogólnie. siódmego października dwa tysiące dziewiętnastego. Spawnery świń są nielegalnymi przedmiotami na dwa B dwa T, zablokowanymi przez Housemastera. Początkowo pojawiły się po pierwszym backdoorze serwera, za który odpowiedzialny był popbob, a następnie były masowo duplikowane przez dziesiątki graczy. Używano ich najczęściej w Netherze, gdzie do pojawienia się świnek potrzebny był sam spawner, bloki trawy i jakieś źródło światła. Zapytacie, czemu były używane w Netherze? W tamtych czasach, czyli dwa tysiące siedemnasty osiemnasty rok, popularny był Entity Speed. Jest to funkcja w zhakowanych klientach pozwalająca bardzo szybko przemieszczać się na koniach, łodziach, świnkach i tego typu podobnych entities. Z tego co wiem, elytra wtedy była spatchowana i nie można było na nie latać, dlatego używali świń. Oczywiście hausemaster nie pozostawał obojętny i próbował wycofać te spawnery z obiegu. Napisał więc plugin usuwający te bloki, jednakże usunął on też zwykłe spawnery. Modyfikacja, którą wprowadził, działała w taki sposób, że jeżeli załadowałeś bądź wszedłeś na chunk ze spawnerem, on po prostu znikał. Spowodowało to duże niezadowolenie wśród graczy, bo wiele spawnerów zostało usuniętych. Sam plugin został szybko naprawiony i wszystko wróciło do normy. Jednakże nic nie przywróciło usuniętych spawnerów. Co my tu mamy? Starting to feel a bit lonely, me too, just keep walking. A to jest pięcioletni w ogóle tunel. Gość patrzy co jakiś czas tutaj, o, co jakiś czas robi portal Birch Forest z innymi biomami.
I sobie idzie prosto ten tunel i robi takie te portale. Ciekawe co tutaj. Extreme Hills slash Taiga. Pięcioletni tunel, pięcioletni portale. Niesamowite. O, tu nawet itemy leżą. Unload all that nether crap. I tutaj bardzo możliwym jest to, że byłem jedną z pierwszych, jak nie pierwszą osobą, która załadowała ten chunk po tak długim okresie, bo wyrzucone itemy znikają po jakimś czasie obecności danej osoby na chunku, a one dalej tu leżą prawdopodobnie od czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, tak jak jest napisane na tabliczce obok. Patrzcie, ile ludzi tutaj było. dwa tysiące osiemnaście, dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście. Ciekawe, dokąd ja dojadę, ty, czy to, czy to mnie doprowadzi serio do autostrady na przykład? Tunel ciągnął się spokojnie przez jakieś dziesięć tysięcy kratek, a ja przemieszczałem się łódką z Entity Speedem, którą jeszcze trochę udało mi się przyspieszyć. Też włączyłem sobie timera. Timer jest to taka funkcja. O, jest ona tutaj i to po prostu przyspiesza grę. No i do, do jakiegoś tam momentu można ją przyspieszyć. Nie możemy sobie ustawić na przykład dwa pięćdziesiąt siedem, bo widzicie, o co się dzieje, nie? Zaczyna cofać i, i w ogóle, no teraz to w ogóle biegnę pięćdziesiąt jeden na godzinę, to aż tak gry nie mogę przyspieszyć, ale ciekawe jaki jest limit. Dobra widzowie, słuchajcie, ogarnąłem metodą oczywiście prób i błędów bardzo dobry konfig na Elytra Flya na autostradę. Oczywiście ja te Elytra Flya mam dwa, dwa konfigi. Sam o tym nigdy nie wiedziałem, że, że coś takiego istnieje jak w ogóle jak konfig. Myślałem, że to się odpala i lecisz, nie? A tutaj te konfigi się generalnie regularnie zmieniają, ponieważ Hausemaster dodaje patche na te Elytry. I czemu, czemu nie działa Elytra Fly normalnie na tym serwerze, że wiecie, możesz sobie latać bardzo szybko. Elytra jest patchowana non-stop, ponieważ niekorzystne jest generowanie nowych chunków w tak kolosalnej ilości, jak robią to gracze dwa B dwa T na haksach. Jeżeli bym leciał tak jak teraz tutaj widzicie na, na autostradzie trzysta kilometrów na godzinę przez cały świat non-stop i wiele graczy by miało do tego dostęp, to serwer po prostu miałby coś koło pięciu do dziesięciu T P S-ów i byłby po prostu słabo grywalny. Był to kiedyś wielki problem dwa B dwa T, że serwer miał mało T P S-ów. Ostatnimi czasy hausemaster dopiero zainwestował w maszynę, z tego co wiem. Także no, słuchajcie, i dyski twarde musi mieć hausemaster tyle dysków twardych, żeby pomieściło mapę. Codziennie jest generowane bardzo dużo świata i bardzo dużo no, nowych, nieodkrytych części świata. Ja sam też to odkrywam, tak? Nowe chunki. Nowe chunki równa się pamięć. Podróżowałem przez Nether, szukając jakichś poszlak świadczących o niestandardowej aktywności graczy, co mogłoby mnie nakierować na stasha. Dotarłem na osiemset tysięcy kratek w Overworldzie i próbowałem znaleźć mniejsze bądź większe bazy, aż w końcu zrozumiałem, że taka odległość to za dużo i z coraz to dalszą ilością kratek od spawna moja szansa na znalezienie czegokolwiek diametralnie maleje. Natomiast wcześniej wspomniany znajomy coś znalazł i było to w okolicy pięćdziesięciu tysięcy kratek od spawnu.
Dobra, widzowie, słuchajcie, jestem tutaj przy borderze, skończyłem tu mój ostatni odcinek, gdzie szedłem do bordera, ale słuchajcie, nie o to chodzi. Dobra, muszę schować tutaj swoje wszystkie itemki praktycznie, tu mam elytrę na wykończeniu, wszystko sobie schowam. Ogólnie stało się coś nieprawdopodobnego, coś, czego szukałem już tyle czasu po prostu. A jest to, widzowie, wiecie co? Stash. Staszyk został znaleziony przez y, mojego ziomka, z którym tutaj grałem, C dziesięć. Jano znalazł Stasza, dzwoni do mnie, słuchaj, znalazłem Stasza. Mówię, co ty gadasz? pięćdziesiąt tysięcy kratek od spawna. Stash został znaleziony. Powiem ci, że już ża- żadna podróż nie jest dla mnie wyzwaniem po tym do borderu. Takie podróże to chłopie. Ale to jest blisko, Jano, to jest kurde aż niemożliwe. To jest ciutkę po prostu jest, ciutkę zboczenie z highwaya i ten.
No.
Niemożliwe. Możesz opowiedzieć, jak to znalazłeś w sumie.
Do bazy leciałem.
Tak można iść. Idzie bocik sam, tunelem wyznaczonym. I samo się dzieje. Ja mogę iść, ja mogę iść od komputera, on sam dojdzie. O, patrz, patrz, jest rzeczywiście. Jaka faza. Dobra, jest, udało się nareszcie, po tylu latach, po tylu godzinach szukania.
Po tylu latach.
Jano znalazł Stasza, widzowie, słuchajcie, co chcesz powiedzieć, jak się z tym czujesz?
Zajebiście.
<laughs> No i patrzcie, patrzcie, co, co mamy tutaj ciekawego, powiedz. Pierwsza skrzynia, jakieś ender chesty, latarnie do budowania, tak? Jakieś materiały, bloczki budownicze.
Tak. Tutaj tylko materiały są.
Jakieś marchewy złote, banery. To jest jakieś grupy baner? Backstreet Boys. Tutaj jakieś perełki, trzecia skrzynia. Ło, do grifowania, jakiś griff kicik, P V P kicik, zenchantowane pumpkiny? What?
Mm, No, one są z Curse of Vanishing.
Stakowane. O, tutaj jest y, taki illegal kit jakby. Y, mamy tutaj alfa schodki, czekaj, wezmę, pokażę. Wooden slaby na dwa B dwa T, które zostały utworzone na wersji od bety jeden trzy jeden do prawdopodobnie bety jeden siedem, różnią się od tych, które mamy w nowych wersjach Minecrafta. Ich block I D i tekstury zmieniły się podczas update'ów, powodując brak tekstury dla starych bloków. Tak powstały właśnie alpha wooden slabs, alpha leaves, czy też śnieżki bez tekstur spotykane na dwa B dwa T. Mamy tutaj alpha wooden slaby. Nie mają one tekstury, tak to wygląda w dłoni. Jest to ogromne, niesamowite. Zrewertowane trzydzieści dwa K. No i tutaj główeczki różne. Co tu jeszcze jest? Też zrewertowane i zestakowane trzydzieści dwa K miecze tutaj były. I co? No i tak to wygląda. Revert. I też jakby po otworzeniu skrzynki z tymi mieczami, to one się unstakują, tak?
Nie wiem, czy po otworzeniu skrzynki, na pewno po otworzeniu shulkera. Bo w ogóle jak się go ma w ekwipunku, to się rewertuje.
Mhm. I tutaj jeszcze jest znaczek, że ktoś tutaj był, yy, chyba Jano go zniszczył, ktoś tutaj był i wziął większość, yy, z tego co wiem, no ale tutaj zostało zostawione.
Nie, no właśnie małą część, bo...
Małą część? <clears throat>
No bo tam zobacz te skrzynki po prawej, tam jest jeden dab.
Mhm.
Praktycznie pełno. Drugi w połowie pełno.
No tutaj kurde, tyle tych shulkerów z kitami. Nie no, tego jest, tego jest multum. To jest praktycznie skrzynka z samymi kitami. No ale tak to, tak to wygląda. Dobra widzowie, całego i chesta sobie zapełniłem kitami. Pokażę wam, jak to wygląda. W pierwszym rzędzie mam takie rzeczy różne, nie kity takie do P V P, tylko takie przedmioty. Tutaj wiadomo koksy, materiał do grifu, no i tutaj elitry do naprawienia. Niestety nie było tutaj butelek z expem. No i teraz będziemy przenosić te kity w jakieś bezpieczniejsze miejsce. Pomogłem chłopakom przenieść kity. Zostały one rozniesione w różne miejsca na mapie, relatywnie blisko spawna, aby mieć do nich szybki dostęp. Do łatwiejszego przemieszczania się użyłem Baritona, który praktycznie szedł w docelowe miejsce za mnie. Następnie miałem miesiąc przerwy od grania na dwa B dwa T, a po powrocie przy podróżowaniu natrafiłem na jakąś bazę. O kurde, ty, znalazłem jakąś bazę chyba. Znaczy rozdupconą, ale jednak. Widzę, że tu jest <clears throat> dużo tuneli pod ziemią, mi się wyświetliło. O ja, ty, posąg Steve'eczka jakiegoś, ale śmiesznie. Co to jest kurczę za baza? Muszę zaraz sprawdzić na dwa B dwa T Atlasie, ale została potężnie wysadzona. W dwa tysiące szesnastym roku gość tu był. To było zgrifowane dosyć dawno temu, z tego co tu widzę. No wygląda to w ten sposób. I co my tu mamy? Tutaj z obsydianu było coś robione. Tu było z obsa porobione coś, jakieś fajne lobby tutaj w bazie mieli i zostało wszystko, wszystko rozwalone w drobny maczek. Też ciekawe, kogo to jest statua, kurczę, czy to taki Steve'ek jakiś? Okazało się, że była to baza stałych graczy serwera podczas piątej okupacji spawnu, o której więcej w moim materiale o historii dwa B dwa T. Znalazłem też mały domek jakiegoś gracza, gdzie pozostawiłem po sobie znak, a lecąc nad oceanem dostrzegłem długi tunel, który mógł świadczyć o dostawie kitów do tej lokacji. Ale to są tylko dwie skrzyneczki tutaj, więc to chyba nie jest baza. Ty, znalazłem ten. Co jest grane? Jak to się, jak to się stało? Pierwszy raz się wkopałem do takiego miejsca. Chyba ktoś to zdedał. Znalazłem tego. Shulkera z, z kitem. We White Inc Survival Kit. Tu pusto, tak? Normalnie kicik sobie jest. Ale sztosik. Dobra, biorę go. Jasne, że tak. Patrzcie, to jest taki długi tunel. Bardzo możliwe, że tu się kopał bariton z dostawami właśnie jakiegoś kita. No nie był on cały, także ktoś tu na pewno był i sobie coś tam wziął. Nie wiem czemu tak. Pewnie nie było komuś to potrzebne. Ej, widzę coś, właśnie coś. Wydawało mi się, że kojarzę tą nazwę, nie? Patrzcie, tu jest We White Sword. A ten kit, który znalazłem, nazywa się We White Incorporated Survival Kit. A myślałem, że jest tutaj taki miecz, ale go niestety nie ma. Ale no to wydaje mi się, że z tego kitu pochodzi ten miecz, z takiego właśnie z tego We White Incorporated. Oho, oho, let's go, let's go, let's go, jakaś baza, jakaś baza jest. Znalazłem bazę, w której było sporo skrzynek, jednakże były one puste. Na dole znajdowała się kopalnia, w której ktoś prawdopodobnie szukał diamentów, a gracz bądź gracze, którzy tu byli, grali bez cheatów, bo po co ktoś z cheatami miałby robić kopalnię, jak może wykopać sobie wszystko na X-rayu. Samą bazę, a raczej tylko jej domek postanowiłem zgrifować, jako że jeszcze niczego na tym serwerze nie zniszczyłem. Bo jak można nazywać się prawdziwym graczem dwa B dwa T, nie grifując absolutnie niczego?